Jeszcze raz. I ten dowódca miał dbać o właśnie tego, o ten cały karny batalion, prawda? Ale on nie był jak inny dowódca. On nie był jak inni dowódcy. Ja... Pip, pip, pip. Ale dobrze, że od tego momentu zaczynamy. Jeszcze raz, ogółem chodzi mi o to, że w tym filmie jest pokazane, jak to rosyjski oficer, który miał szansę odzyskać wolność, prawda? Zamiast to wykorzystać, bo za dobrą służbę w karnym batalionie odzyskiwało się medale i tak dalej, prawda? To on zamiast to wykorzystać i po prostu robić swoje, a nie martwić się o żołnierzy, prawda? To on nawiązał z nimi jakby taki wspólny język, gdzie co martwił się o nich, rozmawiał, jak jest tam pokazane, ile oni przewinięć robił ten karny batalion, bo to karny batalion to była mieszanka wszystkich ludzi, i spiskowców, i czynowców i tak dalej, jak zwał, tak zwał, prawda? I oni byli wszyscy zrzucani w jedno miejsce i potem Ja wysłowić się nie mogę przez tą całą akcję. Wkurzające to jest. Zaczyna się robić ironicznie. Może skończę lepiej teraz. Karny Batalion to jest film opowiadający o rosyjskich żołnierzach, prawda? Którzy to przez różne przeminięcia byli skazywani na tułaczkę w karnym batalionie. Wszystkie medale, jakie zdobywali w poprzednich wojskach, były im odbierane. I w karnym batalionie byli jakby takimi żółtodziobami. I tam jest właśnie pokazany taki rosyjski dowódca, który miał szansę wyciągnąć się z tego, ale musiał wykonać wszystkie rozkazy bez wyjątku. I on od czasu do czasu naginał te zasady jakie i rozkazy, jakie dostawał.
You two, get those doors open! Get them open now!
No nie, to jest coś nieprzyjemnego.
Everyone, through the doors.
No ludzie, blokowali mnie. Więc jeśli ktoś chce zobaczyć, jak wygląda dali w tamtych czasach właśnie ci rosyjscy, jak wyglądał rosyjski karny batalion, to zapraszam do oglądania, bo dość fajny film, wciągający, chciałoby się powiedzieć więcej, ale jest chyba tylko 13 odcinków, z tego co ja pamiętam. Więc niestety nie ma więcej, a film bardzo wciągający, mówiący o realiach II wojny światowej i o żołnierzach rosyjskich. O, odrzucił, dobrze. No! To się zaczyna robić chore. Tak to ujmę. Brawo dla mnie. Ile ja będę ginął? Tak nawiążę, że na przykład wiecie, że niemieccy żołnierze, każdy oficer niemiecki miał przy sobie tabletkę z cyjankiem? Cyjankiem, no. Cyjankiem, prawda? Ponieważ w kulturze niemieckiej było coś takiego, że oficer niemiecki nie może wpaść w niewolę.
Przepraszam.
We must be nearing the roof. Look how far we've come.
We should throw these animals over the edge!
A jak zrzucić?
Comrades from the rear echelon are flooding the building.
Let them feast on our scraps. We should push on to victory.
Wow, wow. Wow, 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 wow. I znowu przeszkodzili przy nagrywaniu. To jest takie udłaczające. No!
We should throw these animals over the edge!
Sergeant, comrades from the rear echelon are flooding the building.
Let them feast on our scraps. We should push on to victory.
A macie.
The Fascist Empire will soon feast for the last time.
Zbiorę siły. Bo jak to w kulturze niemieckiej Niemcy nie mieli zwyczaju poddawać, brać się do niewoli, czy nawet jak zasunęli, czy nawet jak się zhańbili, prawda? To brali te tabletki z cyjankiem i się zatruwali, bo dla nich to było oczywiście wstyd wpaść w niewolę ludzi niższego szczebla niż oni. Więc wiecie, to takie chore było jak to. To, że ja ginę non stop. Nie wiem, ile ja już nagrywam, ale to zaraz musi się skończyć, bo ja tu mam już tylko dziurki w nosie.
Comrades from the rear echelon are flooding.
Feast on our scraps. We should push on to victory.
Ja się
Throw these animals
Piję normalnie.
Sergeant, our comrades from the rear echelon are flooding the building.
Let them feast on our scraps.
Wolę mieć cały magazynek.
We should push on to victory. The bloody heart of the Fascist Empire will soon feast for the last time.
Dzięki, towarzyszowie. Więc chciałem coś powiedzieć ciekawego, jakąś ciekawostkę dorzucić. No ludzie, no. Ja nie mogę, zaraz rozwalę tą grę. To jest chore. Tak daleko zaś, a tu...
Sergeant, from the rear echelon are flooding the building.
Let them feast on our scraps. We should push on to victory. The bloody heart of the Fascist Empire will soon feast for the last time. On the balconies! Up there!
Przeładuję. Ta gra mnie wkurza.
Throw these animals
Ja tracę materiał, dysk i czas swój własny, bo jakaś głupia gra z głupią
Our comrades from the rear echelon are flooding the building.
Empire will soon feast for the last time.
misją robi mi na złość.
Up there! On the balconies! Let them feast on our scraps. We should push on to victory.
Przeładuję i szturm.
Masz też szumowinis. Nie będę dokończał, bo to nie wypada. Nie, nie będę. Wiecie, już... Wow. Chciałem coś dopowiedzieć od czasu do czasu, ale sami widzicie, to coś dziwnie wychodzi. Jak chcę coś powiedzieć, nie? To właśnie albo rodzice przerywają, albo ja się już zamykam, bo jestem tak wkurzony. No bo powiedzcie mi, ile można razy zginąć, ile razy można powtarzać coś, co się zrobiło. Panzerschreck by się tutaj przydał. Dobra, a CKM uciszony.
Gebt euer Leben für das Deutsche Reich! Keep them away from the flag bearer!
Czekajcie, tutaj coś jest. Może. Nie. Te karty śmierci chciałem znaleźć, ale chyba coś się nie uda.
Clear a path for the flag! Claim our victory!
Ciekawe, czy będę mógł zabrać flagę. Rozerwało go. A to co to? Odzyskaj rosyjską flagę.
Ale tak gdzieś flaga gdzieś... Ta rosyjska flaga gdzieś tutaj leży, czy co? A tu nie. Sztandar Armii Czerwonej. Ło, i Stasaka. Pomożesz może, nie?
You can make it, my friend. You always survive.
Nie.
The honor should be yours.
O, jak miło.
As long as you live. The heart of this army can never be broken.
Żyjesz. A.
Things will change, my friend. As heroes, we will return to Russia's embrace.
No, ale szybko was zapomnę, jak to było.
Solemn.
Dobra. Ja się żegnam.
General Eisenhower informs me that the forces of Germany have surrendered to the United Nations.
Po tym wszystkim.
The victory won in the West must now be won in the East.
We are gathered here, representatives of the major warring powers, to conclude a solemn agreement whereby peace may be restored. It is my earnest hope, and indeed the hope of all mankind, that from this solemn occasion a better world shall emerge out of the blood and carnage of the past. A world founded upon faith and understanding of man and the fulfillment of his most cherished wish for freedom, tolerance, and justice.
60 milionów poległo. Właśnie w łańcuchu destrukcji i śmierci ludzi. To koniec. Więc zapraszam do lajkowania, subskrybowania i oglądania mojego kanału. Przepraszam za wszystkie niedociągnięcia, błędy i tak dalej. Ja się z wami żegnam. Hej, cześć i czołem. Do zobaczyska.